Pomorskie miasta, wsie oraz powiaty otrzymały kolejne dofinansowanie na modernizację dróg lokalnych. Umowy z poszczególnymi beneficjentami na łączną kwotę ponad 18 milionów złotych podpisano tym razem w siedzibie Wejherowskiego Starostwa Powiatowego. To właśnie nasz powiat uzyskał największe dofinansowanie.
Bardzo dużą kwotę, ponad 4 miliony 600 tysięcy na modernizację dróg powiatowych. Największa kwota to jest też w Redzie. To jest budowa ronda przy ulicy Obwodowej w Redzie, bardzo ruchliwej, jak wiemy, ulicy, ale także na przebudowę dróg w gminie Szemud, Szemud-Karczemki i w miejscowości Kielno. Ponadto z tego projektu też jeszcze pozyskaliśmy kwotę z funduszu rezerwowego z pierwszego rozdania. Także cieszymy się ogromnie, że tak duża kwota trafiła do samorządu powiatowego. Oczywiście teraz przygotowujemy się do ogłoszenia przetargów, a realizacja wykonania tego to jest 12 miesięcy, a więc rozpoczynamy w tym roku, kończymy w przyszłym.
Jeszcze w tym miesiącu zostanie zakończona przebudowa pierwszego fragmentu ulicy Przemysłowej w Wejherowie. Inwestycję realizuje powiat wejherowski.
Ostateczny termin zakończenia modernizacji ulicy Przemysłowej to koniec października tego roku i do tego terminu wykonawca ma wykonać wszystkie prace. W tej chwili trwają prace, można powiedzieć, takie wykończeniowe. Jest to inwestycja realizowana przez powiat wejherowski, finansowana z budżetu powiatu wejherowskiego i z funduszy rządowych. 50% powiat wejherowski, 50% z rezerwy ogólnej, z funduszu drogowego rządowego. Całkowity koszt to ponad 4 miliony złotych. W ramach tej inwestycji przede wszystkim nowa nawierzchnia od ulicy Granicznej do ulicy Wierzbowej, w zasadzie do zakładu energetycznego, do miejsca, w którym też powstaje rondo, które jest inwestycją miejską. Oprócz tego powstała ścieżka rowerowa, też tutaj na całej długości. Jest to zupełnie nowa rzecz, która tutaj myślę, że ucieszy przede wszystkim wszystkich amatorów dwóch kółek. Oczywiście nowe chodniki, powstały zatoki też autobusowe, zatoki parkingowe, też oczywiście oznakowanie, oświetlenie, no i też przebudowa wszystkich tutaj sieci, jeżeli chodzi o ulicę Przemysłową, dlatego no taki duży zakres, taki duży koszt i też okres trwania.
28 osób wzięło udział w Olimpiadzie Wiedzy Obywatelskiej Obywatel Senior. Powiatowe eliminacje odbyły się w budynku Starostwa Powiatowego. Najlepsi zmierzą się teraz na szczeblu wojewódzkim, który pod koniec października odbędzie się w Gdańsku.
Gościmy na sali narad naszych seniorów, którzy angażują się w działalności w uniwersytetach trzeciego wieku na terenie powiatu. Nie tylko w Wejherowskim, ale i w Rumskim, w Łęczycach, więc w innych, które w Gniewinie chociażby, które funkcjonują na terenie powiatu.